Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Nie wiem, czy czekaliście na recenzję kolejnego zestawu z serii Jurassic World, ale ja musiałem go otworzyć, bo po prostu są tutaj dinozaury, które szalenie lubię. Galimim i Pteranodon ucieczka, tak nazywa się ten zestaw, kosztuje katalogowo 290 zł bez grosza, no i posiada dwa dinozaury. Jednego doskonale znamy, bo jest to Pteranodon, natomiast Galimim jest częściowo jakby nowym odlewem, ale tylko częściowo, no bo mam tutaj tego raptora z zestawu z Parku Jurajskiego. To jest drugi, bo ja go sobie ostatnio kupiłem w kopalni klocków. I zobaczcie, no to jest mniej więcej to samo ciałko, tylko po prostu Galimim dostaje inną szyję, no i też trochę inne przednie kończyny, tylne również, jeśli chodzi o zakończenie, natomiast sam kształt jest dość podobny, ale ciałko wraz z ogonem jest takie samo. Ja absolutnie nie kupuję tych zestawów dla konstrukcji. Tutaj znowu dostajemy jakiś taki pojazd, który jest takim pseudo-czołgiem. On trochę się kojarzy z Tumblerem z Batmana Nolana. Ja to kupuję dla dinozaurów, bo dinozaury są świetne. Dinozaury też oczywiście po paru latach nabierają całkiem sensownej wartości. Natomiast nie kupuję tego, żeby to odsprzedawać, tylko żeby później mieć takie poczucie, że wow, te dinozaury to jednak był dobry pomysł, bo teraz mogę sobie na przykład tłumaczyć, że ej, spoko, w sumie ja to kiedyś kupiłem, a teraz to jest ileś tam warte. No i mamy tutaj taki pojazd, z którego wyciągamy taki pojemnik, który jest jakby lodówką. Są tam jajka, są tam też pewnie embriony, mamy też fragment bursztynu z komarem, natomiast nie ten, który jest w laboratorium doktora Wu, no bo tam dostajemy ten w kształcie kamienia księżycowego z Monster Fighters. Tutaj jest absolutnie inaczej. Troszeczkę taki pojawia się arsenał broni, mamy też wyrzutnie siatki, mamy też dźwigane szybki, więc jest, tak powiedziałbym, dość bawialnie. Natomiast pod kątem zawartości, no to za bardzo szału nie ma tak ilościowo, no bo zobaczcie, 290 bez grosza. Mamy co prawda dość sporych rozmiarów opony, to są chyba te, które mieliśmy w przypadku łazika Emeta i Lucy z Lego Movie 2, z tego takiego, wiecie, przerośniętego pick-upa, czy też bardziej zminiaturyzowanego Monster Trucka. Dość duże, fajne, żółte felgi, to akurat na plus. Jeśli chodzi o dinozaury, tutaj dostajemy ciało i głowę Galimima. A gdzie on ma żuchwę? Gdzieś tam pewnie się pojawia, no jak na razie to tutaj jej nie widzę. Worek numer 2, oczywiście tutaj w nim i w pozostałych budujemy sobie pojazd, bo żadnych innych konstrukcji tu nie uświadczymy. Tutaj mamy jeszcze Pteranodona też w częściach, którego sobie składamy i też pozostałe elementy Galimima się pojawiają w tym worku numer 1, więc dość niewiele tego tutaj jest. Jeśli chodzi o naklejki, mamy naklejki na felgi, właściwie na wypełnienie, takie kołpaki jakby w felgach. Tutaj instrukcja numer 1 i instrukcja o zgrozo numer 2. A po co? Absolutnie tego nie rozumiem, wystarczyła jedna, no nie wiem, tutaj jeszcze te drony się gdzieś uwalniają, ale tutaj mamy fajne podsumowanie dinozaurów, które są dostępne. I tak, jeśli chodzi o Baryonyxa, jego mam, no Pteranodon jest z tego zestawu, Dilophosaura nie mam do tej pory, te dinozaury też już mam z tych nowych zestawów, również i tego, i tego, Indominusa nowego również, Triceratopsa też, T-Rexa mam w innym umaszczeniu, bo mam tego z Juniorsów, natomiast jest tutaj jeszcze, nie ma pokazanych tych dinozaurów, które były w innych zestawach, a które też posiadam, choćby właśnie wspomnianego tego Raptora, tego mam chyba w dwóch sztukach, czy tych juniorsowych, więc one chyba zostały już wycofane, ale nieważne. Idę zbudować, zaraz wracam z tym gotowym pojazdem, bo jestem go ciekaw, chociaż i tak najbardziej interesują mnie dinozaury. A tak zestaw prezentuje się po złożeniu, no i ten pojazd jest taki nieco przerośnięty, jest taki bardzo mocno zbity, natomiast też ma jakieś takie puste przestrzenie. Wydawało mi się, że ta konstrukcja będzie nieco mocniej zabudowana, natomiast też tutaj wiele elementów jest po prostu zakrytych, czy to choćby tymi elementami błotników, czy też umiejscowieniem wyrzutni i obok tej pokrywy dla kierowcy, więc tutaj rzeczywiście nie jest to aż tak mocno ubite, jak myślałem, więc jeszcze bardziej no, można mieć taki negatywny odbiór, że ktoś nas tutaj nieźle robi w balona, biorąc pod uwagę cenę katalogową, ale mimo wszystko dwa dinozaury, jeden nowy, no mimo wszystko jest się czym jarać. Zobaczmy, jak wygląda pojazd, a potem oczywiście pooglądamy sobie figurki. Pojazd przede wszystkim wydaje się być bardzo mało skrętny, no bo zobaczcie, jak blisko osadzone siebie są te osie, więc gdyby on by skręcał, no to nie wiem, czy musiałby mieć tutaj skrętne obie osie, żeby to jakoś sensownie jeździło, no bo mimo wszystko myślę, że tutaj ograniczone pole manewru jest na pewno. Co do samego wykonania, troszeczkę też nie pasują gdzieś tutaj te drobne elementy, więc jest tak, powiedziałbym, nierówno, bo ogólnie rzecz biorąc bryła jest w porządku, natomiast chyba jest trochę zbyt pstrokato. Tutaj gdzieś mamy wstawki szare, żółte, niebieskie, granatowe i rzeczywiście może tych kolorów być trochę za dużo. Z drugiej strony, gdybyśmy tą paletę barw nieco zmniejszyli, mogłoby być zbyt nudno, więc tutaj też każdy oczywiście sobie to oceni tak, jak uważa. Co do funkcji zabawowych. Mamy na takim wysięgniku tą wyrzutnię sieci, którą bardzo dobrze znamy. Oczywiście możemy sobie siatką strzelić. Siatka jest taka okrągła, później musimy ją po prostu sobie z powrotem złożyć i oczywiście tam upchać. Natomiast co do jej zasięgu, jakby samego działania jest ok, bo tutaj rzeczywiście ona leci sobie całkiem nieźle, plus ten wysięgnik, który tutaj mamy, rzeczywiście też daje nam jakąś taką większą bawialność. Idealnie by było, gdyby jeszcze to było obrotowe, no to wtedy mielibyśmy pełen zakres wystrzelenia sieci i byłoby naprawdę wręcz idealnie. Co do tej kabiny kierowcy, tutaj ona też nie jest tak w pełni zabudowana, bo zwróćcie uwagę na to, że tutaj po prostu jest jakaś taka pusta przestrzeń, tutaj też trochę zieje pustką, <laughs> widzimy koło od środka. Jest kierownica, są jakieś zegary, no i też tego miejsca nie ma jakoś tak bardzo mocno specjalnie tutaj dużo, no ale mimo wszystko można tam, tak myślę, na spokojnie dwie minifigurki zmieścić. Myślę, że też można by było tutaj zamontować jakieś takie akcesoria, A mamy tylko taką skrzynkę, w której, jak dobrze pamiętam, chyba znajduje się, tak, nóżka z kurczaka, więc też ta skrzynka tutaj została schowana właśnie pod wyrzutnią. Można było tam schować jakąś broń, a nie nóżkę z kurczaka. <laughs> To jest takie trochę abstrakcyjne, że dinozaury mają docelowo jeść KFC, no ale co zrobimy? Po bokach zostały jeszcze zamontowane takie drony. Możemy sobie je odmontować i oczywiście udawać, że one latają i robią jakieś takie zwiady w imieniu naszych bohaterów. No natomiast też to jest taki dodatkowy wypełniacz, który tutaj się pojawia, żeby w jakiś sposób uatrakcyjnić wygląd tego pojazdu. Tutaj mamy jeszcze taką obrotową antenkę, która pewnie jest jakimś radarem i tak dalej. No a z tyłu mamy lodówkę i tutaj myślę, że to jest chyba taki najciekawszy element tego pojazdu. Ja jeszcze go sobie tutaj muszę odpiąć, tylko o, właśnie, on jest tak bardzo mocno osadzony na tych uchwytach. No i teraz tak, jeśli chodzi o wnętrze, mamy tutaj też taki składzik z bronią, mamy po prostu jak dwie jakieś takie giwery ze środkiem usypiającym. No i też wtedy po wyjęciu lodówki zobaczcie, jak tutaj zieje pustką. Rzeczywiście dość duża przestrzeń jest zabrana przez tę konstrukcję i właśnie w momencie, kiedy my to wyciągamy, ona też lubi się tak delikatnie rozpadać. Co do wnętrza, mamy tutaj porobione jakieś takie miejsca na zainkubowanie tych jajek. Tutaj też widać taki schemat z Galimimem, tutaj są jakieś jajka, tutaj mamy lodówkę z jakąś strzykawą, no i myślę, że bardzo ciekawy element, czyli ten brick 1x1 z nadrukowanym komarem. Oczywiście jest to symbol tego bursztynu, natomiast wydaje mi się, że chyba ten element w kształcie kamienia księżycowego z Monster Fighters, który znajduje się w tym zestawie z laboratorium doktora Wu, wygląda po prostu o wiele ciekawiej. No a tutaj mamy po prostu taką masę wyposażenia w formie takiej właśnie lodówki. Konstrukcja też jakaś taka porywająca nie jest. Tutaj po prostu mamy też elementy, żeby sobie to wszystko wygodnie gdzieś tam wsunąć i zamontować w ten pojazd. No i tak szczerze mówiąc, kurczę, no to jest znowu taki zestaw, gdzie ta konstrukcja musi być określonych gabarytów, żeby troszeczkę tych klocków tutaj było, żebyśmy z nich mogli coś większego zbudować, ale mimo wszystko to też jest właśnie taki zestaw, który znowu kupujemy dla dinozaurów, bo ten pojazd no, jest ok, ale to też nie jest nic szałowego, nic takiego chwytającego wręcz za serce, bo są właśnie takie minusy, gdzie to zieje pustką, gdzie mamy właśnie choćby kierowca widzi sobie koło, które się kręci tuż obok jego głowy, jakieś lekkie przechylenie spowoduje, że może urwać mu głowę, więc nie jest to konstrukcja idealna. Sam pomysł jest spoko, myślę, że ten kształt nawiązujący do tego właśnie Batmanowego Tumblera ok, ale to nie jest nic idealnego i bardzo mocno porywającego. Na szczęście dinozaury to bardzo mocny punkt tego zestawu. Zacznijmy może od Galimima, bo mimo wszystko jest to nowy model. Warto tutaj zwrócić uwagę na tą ruchomą żuchwę, która jest naprawdę niewielkich rozmiarów. Dostajemy też taką w zapasie, no bo ona gdzieś tam delikatnie może się ukruszyć. Fajnie wyglądają też te nadrukowane oczy. Jeśli chodzi o umaszczenie, to też ono jest całkiem ciekawe. Ta szyja jest tutaj też obracana, więc możemy sobie troszeczkę tym dinozaurem pokręcić. Łapki takie krótkie, ale też fajne i to też jest spoko, że mamy jakąś taką modyfikację w stosunku choćby do raptora. No okej, raptory mają kompletnie inne kończyny, ale tutaj też to wygląda naprawdę całkiem spoko.
Nogi zdecydowanie dłuższe i mniej masywne niż u raptorów. Ja Wam jeszcze pokażę tak dla porównania 1 do 1. Zobaczcie. Mamy ten sam korpus, ten sam ogon, ale już mamy kompletnie inną głowę. Mamy też właśnie kompletnie inne tylnie kończyny. Zobaczcie, że w przypadku Galimima właśnie one są o wiele wyższe, są też inaczej ułożone, nie tak mocno umięśnione jak u raptora i też jeśli chodzi o przednie kończyny, widzimy różnicę, jak to się różni między sobą. Więc naprawdę spoko, fajnie, że też ten Galimim się pojawia. Szkoda, że tylko w jednym kolorze, więc pytanie, czy w kolejnych zestawach, w jakichś kolejnych falach nowości będziemy dostawać Galimimy w nowym umaszczeniu. Co do Pteranodona, ja myślę, że to jest w ogóle jeden z najmniej <laughs> ciekawych dinozaurów, które są wydawane z LEGO, tak w mojej opinii, bo po pierwsze ta głowa, która jest z gumy, ona jest taka mniej ruchliwa, jest taka jakaś bardzo sztywna i szczególnie też no, żuchwa jest jakaś taka nie do końca zawsze dochodząca i przez to, że te elementy właśnie są gumowe, no to tak troszeczkę mnie to jakoś tak mierzi. No ale tutaj jeśli chodzi o skrzydła, one wyglądają za to bardzo ładnie. Mamy fajne te błony, one zobaczcie jak ładnie się przechodzą kolorem, który jest tak jakby nierównomiernie tutaj zapuszczony. No ale też to ciałko jest takie płaskie, no, <laughs> wygląda jak taki rozmrożony filet z taniej ryby. Tutaj te tylne łapy, no tutaj są po prostu takie bardzo drobne, wyglądają jak takie udka z 5-6 tygodniowego kurczaka i właśnie takie cienkie, sflaczałe ciało. No nie jestem fanem po prostu tych dinozaurów, uważam, że one też są jakoś takie mniej zabawowe, a tutaj jeśli chodzi o te normalnie już biegające, a nie latające, jest naprawdę spoko i te mi się podobają o wiele bardziej. Wraz z zestawem otrzymujemy też trzy minifigurki. Oczywiście standardowo musi być to Owen, który najczęściej pojawia się w tych zestawach z Parku Jurajskiego. No i w tym wypadku mamy taki dość klasyczny wygląd, ale tutaj ma taki pasek z jakimiś puszkami. Nie wiem, czy to jest jakaś trucizna, czy co to w ogóle może być. Tutaj na spodenkach jeszcze mamy jakiś taki nadruk, więc całkiem spoko. Z tyłu przewieszony ten pasek, który widzimy z przodu. Buźka taka, z tyłu bardziej skupiona i rzeczywiście myślę, że jeśli chodzi o wygląd, tutaj odwzorowanie względem postaci filmowej jest bardzo dobre. Obok niego znalazła się Claire, no i w tym wypadku też bardzo fajny torsik z taką no, kurtką w stylu Adventurers, buźka tutaj uśmiechnięta w taki dość prosty sposób, z tyłu dość mocno przerażona, włosy spięte w koński ogon, no i jeszcze oprócz tych dwóch postaci otrzymujemy tutaj strażnika wyposażonego w krótkofalówkę, buźka też taka fajna w stylu jakiegoś takiego agenta i myślę, że sam torsik też byłby przydatny, bo zobaczcie, masa jakichś takich zapięć, jakiś kieszonek na nóżkach również możemy to zobaczyć, no tylko z tyłu to logo Jurassic World oczywiście powoduje, że no za bardzo z niego agenta nie zrobimy, trzeba by chyba było zdrapać ten nadruk. Naturalnie z tyłu nie ma alternatywnego wyrazu twarzy, no bo oczywiście posiada czapkę, więc tutaj nie ma jak tej drugiej buźki zakryć.
Czy warto sięgnąć po ten zestaw? Wydaje mi się, że w przypadku, jeśli oczywiście zbieracie dinozaury i chcecie mieć Galimima, który w tym zestawie zadebiutował, warto. Jeśli chcecie mieć Pteranodona w kolejnym umaszczeniu, również warto. Natomiast jeśli zbieracie pojazdy, budynki ze świata Jurassic World, no to myślę, że ten zestaw można pominąć albo poczekać, aż pojawi się naprawdę w jakiejś super cenie na ultra wyprzedaży lub promocji. No bo okej, jesteśmy przyzwyczajeni, że te zestawy z tej serii no niekoniecznie przekonują konstrukcjami. Dodatkowo ten zestaw wizualnie troszeczkę tak nawiązuje klimatem do tego, co dostaliśmy 2 lata temu, czyli właśnie takie klimaty paramilitarne. No i tutaj znowu sięgamy po ten zestaw dla dinozaurów, dla nowego odlewu, dla nowego umaszczenia, ale niekoniecznie dla konstrukcji, no bo mimo wszystko ta cena jest tutaj trochę przegięta i to trzeba przyznać wprost. Ale oczywiście fani dinozaurów i tak przymkną oko na cenę i oczywiście dołączą ten zestaw do swoich kolekcji. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!